Witajcie w 77 Auto Group. Ten widok pewnie będzie dla Was zaskoczeniem, bo z reguły prezentujemy Wam samochody używane, samochody z naszej oferty i to właśnie o nich opowiadamy, a tutaj koło mnie nie dość, że samochód elektryczny, przez większość, wiadomo, petrolheadów, tych prawdziwych, zagorzałych petrolheadów nie do końca lubiany i w dodatku jeszcze nowy. Skąd ten samochód u nas? No przede wszystkim jedna z gałęzi naszej firmy specjalizuje się w fachowym doradztwie pomocy przy zakupie samochodów nowych. Ale żebyśmy tę wiedzę mieli, to z reguły właśnie zdobywamy doświadczenie o danych modelach, testując te samochody na własnej skórze. Tak też stało się w ostatni weekend. W nasze ręce trafił nowy elektryczny Ford Explorer. Jeździliśmy nim, zrobiliśmy nim kilkaset kilometrów. Wszystko po to, aby poznać jego wady i zalety i abyśmy mogli fachowo doradzać Wam właśnie w zakupie nowego samochodu. Elektryków na ulicach dużych miast jest coraz więcej. To jest oczywiście spowodowane kilkoma rzeczami. Pierwszymi dotacjami, dopłatami. Teraz mamy nowy rodzaj dotacji, jeszcze większej niż wcześniej Mój Elektryk. W związku z tym tych samochodów jest coraz więcej na ulicach. Do tego dochodzą profity takie jak jeszcze możliwa jazda po buspasach, darmowe parkowanie w strefach płatnego parkowania i to wszystko powoduje, że jednak tych elektryków na ulicach pojawia się zdecydowanie więcej. Ford Explorer to tak naprawdę Volkswagen ID.4 w zupełnie innym opakowaniu. Natomiast ta kooperacja Ford i Volkswagen już od wielu, wielu lat jest znana, było o niej głośno. Tutaj mamy przykład nowego Forda Explorera, który tak naprawdę jest ID.4, Volkswagenem ID.4 dostępnym na rynku już od wielu, wielu lat, sprawdzonym modelem elektrycznym, sprawdzonym małym SUV-em. Tutaj nawet producent nie krył się w przypadku kluczyka. Kluczyk wygląda dokładnie tak jak kluczyk do samochodów z grupy Waga. Przejechaliśmy tym samochodem kilkaset kilometrów. Średnie zużycie energii około 18 kWh na 100 km. Przy tych warunkach pogodowych, które mieliśmy, to jest około 450 km na jednym ładowaniu, więc to całkiem przyjemny wynik. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem fabrycznie nowego samochodu, czy to elektrycznego, czy zwykłego, odezwijcie się do nas. Pomożemy Wam fachowo w konfiguracji tego samochodu, zamówieniu, sfinansowaniu go oraz finalnie ubezpieczeniu i doposażeniu. To jest proces, który my przeprowadzamy bardzo często w przypadku naszych klientów. Klienci niezdecydowani, klienci, którzy nie do końca znają się na motoryzacji, trafiają do nas i my tutaj dzięki naszemu doświadczeniu, naszej wiedzy pomagamy klientom po prostu podjąć właściwą decyzję, aby samochód, który będą użytkowali przez kilka najbliższych lat, po prostu spełniał ich oczekiwania i aby byli z niego zadowoleni. Jeśli planujecie zakup nowego elektryka, nowego auta spalinowego w finansowaniu takim jak kredyt czy leasing, oczywiście także wynegocjujemy dla Was jak najlepsze warunki dzięki naszym instytucjom finansowym, z którymi współpracujemy na co dzień oraz w przypadku zakupu na przykład gotówkowego, dzięki naszym kontaktom w salonach wynegocjujemy dla Was jak najlepszą cenę. Obserwujcie nasze profile społecznościowe 77 Auto Group.